Siemano, widzowie, dzisiaj nagrywamy film z bazy, oczywiście z kolegą.
Ze mną. Fajna baza bardzo. Fajne. O, tam mój kuzyn taką fajną skrzynię zrobił na kluczyk i w niej chowamy wszystko, nasze bronie.
Pokażemy, co tam jest. Klej, różne rzeczy.
O, taka Taką małą.
Tu mamy lupę. Tu mamy klej, bo kolega coś niefajnego wymyślił. A tutaj mamy notatnik, nie wiem po co. A tutaj taka dziwna kostka Rubika. Nie wiem, co się z nią zrobi, ale po prostu się układa.
No i tutaj w skrzynce tylko tyle mamy. O, Podpisywaliśmy się tutaj na ścianach.
Mało.
Ale podpisywań nie będę pokazywał. No i tu w betonach kolejnych jest tak fajna dziura, można przechodzić. Bardzo fajnie. A tam nasz kolega plecak zostawił i on jest taki, deszcz padał i cały plecak ma mokry. A my sobie dzisiaj tutaj pochodzimy jeszcze chwilkę. Bo tam to jest kolejna baza. Oto tutaj. A o, tam wczoraj byliśmy wyciąć drzewa troszeczkę, a w tamtym lasku. A tutaj leży sikiera. I dajcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Napiszcie komentarz baza, a przykleimy wam serduszko.
I jak zostawicie 10 subskrypcji i 10 subów, to zniszczymy koledze telefon, bo już ma zniszczony.
A właśnie chcieliśmy sobie w końcu do jakiejś, no dużo tych. W końcu dopiero zaczęliśmy.
I mamy zero subskrypcji.
No ale Dopiero zero, więc proszę zasubskrybujcie nas. No to pa, cześć widzowie!
Do widzenia.